A kiedy jedzie pan samochodem, nadal pan słucha Radia Maryi, to zawsze chętnie zmawia z prowadzącym różaniec?
Tak, w Polsce bardzo często. Różaniec jest, jak jadę na jarmark dominikański do Gdańska, to się nadziewam często na różaniec i potem jak wracam po jarmarku. Przy sobie zawsze mam w samochodzie różaniec. To jest z odpustem takim, że jak przy twojej śmierci gwałtownej nie będzie kapłana, to tam jest papieski odpust, który załatwia to ostatnie namaszczenie.
Okej.
Ale musisz go mieć przy sobie i w chwili takiej śmierci niezawinionej przez ciebie, no że po prostu coś się dzieje gwałtownego, samolot spada i nie ma księdza, no to mam ten różaniec. I to wyciągam, proszę pana. Mam też różańce bojowe. Robią faceci na lince spadochronowej, czyli on nie ma siły, żeby się zerwał.
Mhm.
Mocne stalowe kulki, te paciorki różańca.
Mhm.
Ponieważ kastety w Polsce są zakazane, a jest cała masa rejonów niebezpiecznych, nie ma pan szans wezwać policji.
Mhm.
Jak się coś wylewa ze stadionu albo z jakiegoś koncertu się wylewa i śpiewają Sława Ukrainie, a pan akurat w koszulce z biało-czerwoną szedł, no oni są pijani, są w grupie i są rozochoceni, to nawet nie musi być kwestia nienawiści narodowej, tylko sytuacji.
No tak.
Pan ma złe kolory szalika, a oni są z Legii. Może pan w ryj dostać, nie ma się pan jak obronić. No to ktoś wpadł na pomysł, że różaniec bojowy, jeżeli pan akurat zmawia i dwa razy go pan zawinie wokół ręki, to jest jak kastet, bo ma pan stalowe kulki, nie zerwie się.
Okej.
Ja tego używam w samochodzie, bo jak zaczepię zalewarek zmiany biegów, to porwałem wiele różańców normalnych, natomiast te bojowe, to nie zerwę go.
Mhm. Mhm.